Siemaneczko, mamy czwartek trzynastego czerwca, e, koło godziny czternastej. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam e, kompleksowy remont e, Volkswagena Golfa czwartej generacji. Auto przyjechało na całkowity przegląd, e, filtry, oleje, co tam, przegub jest walnięty jeszcze, tak?
No, zawieszenie całe. A B S.
Całe, całe zawieszenie, co? Błąd A B S się pali, tak?
No.
Co tam jeszcze? Osłona przegubu, tak? Też była walnięta. No i co jeszcze tam wyjdzie, no to będziemy po prostu naprawiać auto. W sumie nie wiadomo, kiedy miał ostatni serwis. Yy, nie wiem, czy jest tu dostęp do tego filtra. Yy, bo już wstępnie sobie taki szybki przegląd zrobiliśmy. Yy, ta rurka, tak? Jeszcze.
Mhm.
Jak się to nazywa fachowo?
Nie no, prowadnica bagnetu oleju. Nie wiem, jak to się tam nazywa.
No, prowadnica bagnetu oleju też została jakby już zakupiona. Potem wam pokażemy filtr powietrza. Nie, teraz go nie wyciągniemy, nie? Bo ja tu zakręcałem.
No.
I jak wygląda dolot. Naprawdę auto nie pamięta, kiedy miało ostatni przegląd. Eee, także postaramy się doprowadzić auto do porządku. Silnik to co, nie, ta niezniszczalna konstrukcja chyba, nie? jeden dziewięć T D I. Jak?
No i w sumie tylko chodzi dlatego, że, że tu jest taki silnik.
No i chyba ta konstrukcja uratowała ten pojazd, bo no sami zobaczycie, no inny samochód by nie chodził, a te auto jeszcze jako tako działa. Łożyska do zawieszenia, pasek P K, nie wiem, idzie go tu zobaczyć, chyba że go potem pokażemy, nie?
No, w sumie.
No jak ściągniemy, to zobaczycie, że już nie ma e, tych rowków, tak? Czy się kliny mówi, czy rowki.
No.
E, co tu jeszcze jest? Sprężyny, to już widzę porządniejsze. Wziąłeś z Kajaby, nie? Kayaba to już taka firma chyba porządniejsza.
Taka cena była optymalna.
Co tu jeszcze jest?
Filtry wszystkie. Olej do skrzyni.
E, o, olej w skrzyni też będzie nawet wymieniony. Filtr oleju, tak?
Jest paliwo.
Tak? Aha, to paliwo. Tutaj co?
Oleju.
Oleju, olej i kabinówka i filtr powietrza.
Powietrze.
No i zobaczymy, jak potem będzie auto działać.
No to tu jeszcze mechanizm szyby prawej do wymiany, bo szyba się nie opuszcza.
Co prawa? Ale to, to też ma być zrobione, nie wiesz.
No. Tak, no.
Też chcieli to zrobić?
Mhm.
Także no roboty jest tutaj sporo, nie? Mm, ale to nie wiem, czy zobaczycie wszystko w tym filmie, czy część rzeczy, czy tylko tutaj wam pokażemy.
Auto dość fajne, bo który to jest rocznik? Widać po szybach?
dziewięć osiem.
Takie stare to jest dziewięć osiem?
No.
Poważnie?
Ale o dziwo w dobrym stanie, nie? Klimatronik.
Jakaś ósemka jest, no to nie jest chyba dwa osiem, to dziewięć osiem, nie?
Klimatronik, szyby w prądzie, grzane fotele, tempomat.
No właśnie.
Tempomat chyba też ma, nie? No bogato wyposażone, nie?
Także jak,
Jak na ten rok jest.
także jak na te lata to, to wyposażony fajnie. No jest hak. Dobra, puszczaj. Jak widzicie, mamy y, półośkę wyciągniętą, nie? Y, tutaj mamy rozebrany przegub. Trzeba to wyciągnąć, żeby odpowiednią część zamówić. Zobaczyć ilość frezów. Y, numer, dopasować odpowiedni przegub. Y, koszt około stu złotych. Czekaj, bo tam,
No ja mniej więcej nie chcę.
bo tam przewód wciągnie. Teraz Kamil będzie rozbierał prawe drzwi.
To jest wsadzony patyk. Szyba spadła chyba im. Nie wiem, czy jest...
Aha, że patyka sadzili.
Tak.
Może się po prostu wypięło, nie? Trzeba zobaczyć, co tam jest grane. No i co? Będziemy się zabierać za e, zawieszenie przednie. Wymienić im ten, e, żeby miał czym oddychać świeżym powietrzem. Filtr powietrza od razu, czy nie?
No ale to trzeba przepływkę wyciągnąć i ją też wyczyścić, nie?
No dojdę tu to, bo taka wysokość ci pasuje, czy nie? Taka wysokość ci pasuje, czy wyżej, czy niżej chcesz?
Może być.
No dobra, to ja wam pokażę, rozbierzemy ten filtr, tak mamy dostęp do tego, od razu sobie to wyczyścimy. Najpierw pierwsze co, czekajcie, ubiorę kamerę. Będziecie mogli zobaczyć, jak, jak ten filtr wygląda. Podepniemy czujnik od przepływomierza i zobaczycie za chwilę. Zobaczcie ten filtr.
I zobaczcie tutaj, jak to oddychało. Dla porównania jeszcze stary filtr, nowy filtr.
No.
Zobaczymy, jak u Kamila przebiega praca.
Dobra. Nie działa. Trzeba zamówić.
No ale elektryka działa.
Co?
Co coś buszy wszedł.
O, co się zepsuło?
Co ten mechanizm, nie?
Zużył się. Montujemy. Właściciel się skarżył, że samochód ciężko odpalał. Zobaczymy, jak będzie po montażu nowego filtra. Myślę, że powinien się poprawić. Gdzie jest ta przepływka? Dobra, ja jadę na łąkę, także w dzisiejszym filmie to wszystko. Kolejną część, jeśli chcecie zobaczyć, to dajcie znać. Wtedy postaramy na waszą prośbę coś tam nagrać. Także trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.